110 km od Leżajska w górę mapy i 65 km od Kielc w dół mapy znajduje się Pustelnia Złotego Lasu w Rytwianach. Zespół klasztorny z ogrodami i muzeum serialu Czarne Chmury. I to jest cel naszej dzisiejszej wycieczki. Do tej pory nie podróżowaliśmy od początku czerwca z racji tego, że niestety Kuba wyrósł z poprzedniego fotelika i musieliśmy się technicznie ogarnąć, kupić inny. No i dzisiaj znowu próbujemy gdzieś wyruszyć. Jak na razie ładnie śpi. Zobaczymy, co wyjdzie z naszego dzisiejszego nagrywania, czy zrealizujemy plan, który sobie założyliśmy. Dzisiaj jest niedziela, 18 lipca 2021 roku i startujemy z nowym odcinkiem.
Ponad 400 lat temu w rytwiańskim lesie spotkali się mnisi kameduli z krakowskiej Srebrnej Góry, a także tutejsi właściciele dóbr Jan Magnus i Gabriel Tęczyńscy. Wybrali oni polanę w lesie na pustelnię Złotego Lasu. Miejsce to nie było przypadkowe, tylko wynikało z kamedulskiej duchowości pustelniczej i musiało spełniać kilka kryteriów. Musiało być to miejsce na wzniesieniu, na polanie otoczonej gęstym lasem i z dala od osad ludzkich.
Ora et labora, czyli z łaciny módl się i pracuj. Jest to dewiza świętego Benedykta z Nursji, który w roku 529 założył zakon benedyktynów, czyli najstarszy katolicki zakon mniszy. Formuła módl się i pracuj opisuje postawę zakonnika wobec Boga i świata. Ślubują oni stałość, posłuszeństwo i ubóstwo.
Zakon Kamedułów powstał na początku XI wieku, natomiast w roku 1072 papież Aleksander II wyodrębnił Kamedułów z benedyktynów, zatwierdzając zgromadzenie jako osobny zakon. Herbem Kamedułów są dwa gołębie pijące z jednego kielicha. Jeden gołąb symbolizuje pustelnika, drugi mnicha. Kielich jest źródłem, czyli Chrystusem, z którego mają czerpać zdolność do miłowania Boga i ludzi, i świata. Kongregacja z Monte Corona posługuje się własnym herbem. Jest to krzyż z koroną na szczycie góry. Pokamedulski zespół klasztorny można zwiedzać samodzielnie bądź z przewodnikiem. Są to nieduże pieniądze rzędu, nie wiem, 4 zł bodajże. Do zespołu klasztornego przynależą ogrody, do których wstęp jest darmowy, oraz Muzeum serialu Czarne Chmury. Tam wstęp jest odpłatny, ale to też są jakieś tam nieduże pieniądze. No my nie mamy czasu ze względu na Kubę, który nie pozwala nam zrealizować materiału, więc nie skorzystaliśmy, natomiast na pewno warto.
Kościół kamedulski w Rytwianach ma odzwierciedlać ideał zakonnika Kameduły, surowy i prosty na zewnątrz, bogaty i ozdobny w środku.
SPS, Salus per Silentium, czyli zdrowie przez ciszę. W Rytwianach znajduje się relaksacyjno-kontemplacyjne centrum terapeutyczne o tej właśnie nazwie. Odbywają się tutaj turnusy terapeutyczne, które mają na celu odnowę duchową, psychiczną, pozwalają wyciszyć się i odnaleźć w pędzie świata, pozwalają odizolować się od komputerów, internetu, troszeczkę zwolnić bieg świata, który stara wyrzucić się nas poza nawias. W 2001 roku zaczął się remont pokamedulskiego zespołu klasztornego i pomiędzy bramami pierwszą a drugą są wywieszone banery, na których są zdjęcia, jak obiekt wyglądał przed i po remoncie. Został zrobiony ogrom pracy i naprawdę w porównaniu z tym, co było, jest rewelacja.
Kończymy wycieczkę z dwóch powodów. Pierwszy powód jest taki, że idzie burza. Drugi powód jest taki, że Kuba chce iść spać. Trzeba powiedzieć jeszcze na zakończenie, że w Rytwianach nie ma już kamedułów. Kasata zakonu nastąpiła w 1819 roku przez zaborców, a ostatni mnisi opuścili klasztor w 1825 roku. Obecnie kościół jest kościołem rektoralnym.